Po raz kolejny w niecodziennej scenerii zamku w Dębnie dzieci bawiły się z okazji swojego święta. Gospodarze przygotowali dla nich szereg atrakcji, wśród których były m.in. warsztaty hafciarskie, mini turniej rycerski, teatr uliczny i pokaz umiejętności specjalnie wyszkolonego psa. Dzień Dziecka w zamku ma już długoletnią tradycję. Początkowo głównego organizatora, czyli muzeum, wspierało Dębińskie Centrum Kultury. W ostatnich latach do grona współorganizatorów dołączył także Bank Zachodni WBK oraz Stowarzyszenie Przyjaciół Zamku w Dębnie. W efekcie oferta dla dzieci była tym razem szersza.
Głównym hasłem imprezy tegorocznej było hasło: co dama może, a rycerz powinien. W związku z tym zajęcia, które odbywały się wokół zamku, a były to wszelakiego rodzaju warsztaty, jak i właśnie opowieści w zamku, były skierowane właśnie na średniowiecze, na czas, kiedy dama mogła być wspaniałą damą dworu, a rycerz zdobywał jej serce. W tym roku również ważnym był kodeks rycerski, do którego odwoływaliśmy się w wielu legendach, jak i też wskazaniach moralnych.
Organizatorzy przygotowali dla dzieci ofertę w formie bloków tematycznych. Zajęcia odbywały się równocześnie w kilku miejscach: na wzgórzu zamkowym, w samym zamku, na podzamczu. Mogły brać udział w warsztatach hafciarskich, mogły próbować pisać gęsim piórem, wykonywać biżuterię lub rywalizować w mini-turnieju i zabawach rycerskich. W zamkowych wnętrzach pracownicy muzeum opowiadali o historycznych i legendarnych postaciach, które w swoim życiu kierowały się zasadami kodeksu rycerskiego. Dzieci miały okazję poznać życie ludzi w czasach tak odległych jak średniowiecze, zaglądając na przykład do dawnej kuchni. W sali rycerskiej można było zobaczyć, jak dawniej tańczono, jak spędzano wolny czas i samemu wziąć udział w szybkim kursie dawnego tańca.